Akupunktura sposobem na palenie?
Akupunktura ma swój mechanizm zakotwiczony w samym jądrze nałogu. Mianowicie nikotyna wypiera z produkcji hormon szczęścia zwany endorfiną. Robią tak w większości narkotyki, zresztą końcówki nawet świadczą o tym. Heroina ina, morfina ina, kokaina ina, nikotyna ina, endorfina ina. Substancje tak podobne do siebie, że niestety kiedy znajdują się towarzysząco do naturalnego, naturalnie wytwarzanej substancji, czyli endorfiny, wypierają ją z produkcji, zakłócają ten cały proces regulacji odczuwania bólu, zadowolenia, komfortu, spokoju. Człowiek w zasadzie w związku z tym staje się niewolnikiem nałogu. Wynika z tego, że jak nie produkuje endorfin, bo zastępuje to proteza nikotynowa, musi ciągle uzupełniać to, czego nie umie produkować z zewnątrz. Jak człowiek, który jest kulawy i musi mieć cały czas kulę łokciową, żeby się nie przewrócić. W momencie, kiedy się rzuca papierosy samemu, nikotyna do organizmu się nie dostaje, endorfin jeszcze nie ma i człowiek jest wrażliwy na ból, złe samopoczucie, odczu-, odczuwa silny dyskomfort psychiczny. Wynika to przede wszystkim z tego, że nie ma tej osłony, tego tłumika na codzienność i ponieważ te endorfiny dobrze, żeby się jak najszybciej zregenerowały, a trwa to niestety dwa, trzy, a czasami nawet cztery tygodnie, nie każdy jest w stanie wytrzymać takie bombardowanie zwiększonej wrażliwości i złego humoru. Jest udowodnione naukowo, że akupunktura powoduje wydzielanie endorfin. I dlatego w poradniach walki z bólem, dolegliwościami wszelkimi akupunktura ma znacze-, zastosowanie, ale także właśnie przy odzwyczajeniu od palenia. Akupunktura jest na małżowinie usznej, to są najczęściej zaledwie parę igieł. Z reguły jest to zabieg jednorazowy, co jest dość ciekawe. Czasami mniej więcej co czwarty, co piąty pacjent potrzebuje dokłucia, ale to nie jest zbyt często. W związku z tym, ponieważ my z natury jesteśmy niepalący, powrót do natury z taką pomocą jest łatwiejszy.